W dzisiejszym odcinku Katobusa gościmy najmłodszego jak dotąd gościa. Jest nim Kacper Kwiecień, świeżo upieczony pełnomocnik prezydenta miasta Katowice do spraw młodzieży. A rozmowę poprowadzą Mateusz Terech.
I Marta Paluch. Pełnomocnik prezydenta miasta to brzmi dumnie, ale mnie nasuwa się jedno najważniejsze pytanie. Czy młodzi ludzie ufają takim urzędnikom? Czy to jest tak, że czujesz już, że młodzi ludzie przychodzą do ciebie z problemami i ta funkcja jest taka naprawdę dla nich?
Zostałem powołany 2 tygodnie temu, więc przez ostatnie 2 tygodnie miałem okazję porozmawiać z wieloma młodymi ludźmi, z samorządowcami z samorządów studentów, z samorządów uczniowskich, z Młodzieżowej Rady Miasta i widzę, że młodzi ludzie ufają tej funkcji, ufają, że to będzie osoba, która będzie faktycznie ich reprezentować i będzie niosła taki promyk nadziei, że będzie się myślało o młodych ludziach. I to jest taki krok w stronę rozwoju tej polityki młodzieżowej w Katowicach, reorientacji też i na młodych ludzi. Więc widzę, że młodzi ludzie patrzą na to z nadzieją.
No sam wspomniałeś, że w Katowicach funkcjonuje już od kilku dobrych lat Młodzieżowa Rada Miasta. Czy ten organ nie wystarczył, żeby współdecydować o losach miasta? Trzeba było jeszcze powołać pełnomocnika prezydenta?
Razem z Młodzieżową Radą Miasta mamy komplementarne funkcje, zadania, zatem jesteśmy w stanie uzupełniać się, jesteśmy w stanie wzajemnie pomagać sobie. Młodzieżowa Rada Miasta ma też swoje ograniczenia. Po pierwsze, zajmuje się tylko i wyłącznie młodzieżą ze szkół ponadpodstawowych. Natomiast nie zajmuje się między innymi studentami, których mamy w Katowicach bardzo dużo. Młodzieżowa Rada Miasta również składa się z młodych osób, z osób bez jeszcze takiego doświadczenia społecznego, a ja jednak przez ostatnie lata miałem okazję zdobywać to doświadczenie, więc jestem w stanie też im doradzać, pomagać jako ten starszy, bardziej doświadczony kolega.
Można powiedzieć, że do tej funkcji doprowadziło cię kilka twoich aktywności, bo byłeś prezesem Stowarzyszenia Nowe Katowice, współorganizatorem wielu wydarzeń organizowanych w Katowicach, ale także uczestniczyłeś w Radzie Młodych przy Światowym Forum Miejskim w Katowicach w 2022 roku. To które z tych doświadczeń uważasz, że pomoże ci najlepiej? Czy jednak wszystko było takim kamyczkiem do koszyczka?
Wydaje mi się, że każde z moich doświadczeń miało duży wpływ. Jeśli chodzi o działalność na rzecz studentów, to fakt, że byłem przewodniczącym samorządu na wydziale, na uniwersytecie, dało mi duże doświadczenie, dużą wiedzę na temat problemów studenckich. Będąc w Młodzieżowej Radzie Miasta czy w Radzie Młodych, otworzyło mi to oczy na problemy uczniów z szkół ponadpodstawowych, z szkół podstawowych.
na problemy miasta. Natomiast działalność w stowarzyszeniu umożliwiła mi realizację wielu projektów, programów w mieście na rzecz młodzieży, na rzecz rodzin w Katowicach. Zatem każde z tych doświadczeń miało dla mnie duże znaczenie.
Wspominałeś już kilka razy o studentach, nie sposób nie zapytać, pewnie już parę razy byłeś o to pytany, czy pełnomocnik prezydenta Katowic może studiować poza Katowicami?
Powiem tak, że może tym bardziej, że przez to, że studiowałem zarówno w Krakowie, jak i w Singapurze, w Azji, to umożliwiło mi to zdobycie nieco innej perspektywy, szerszej wiedzy, bardziej obiektywnego spojrzenia. Na przykład pamiętajmy, że Kraków jest jednym z najbardziej studenckich miast w Polsce, więc możemy wykorzystywać te sprawdzone schematy, sprawdzone rozwiązania, żeby Katowice korzystały z tych rozwiązań, stawały się jeszcze bardziej studenckie, przyciągały tych młodych ludzi, tym bardziej, że Katowice mają to, czego Kraków nie ma, czyli rynek pracy, który daje duży potencjał do samorozwoju dla młodych pracowników. Można skończyć studia i wrócić na Śląsk, a tutaj mamy wiele firm, które zakładają swoje biura tutaj, mamy rozwijający się przemysł nowoczesnych technologii czy sektor usług, więc jest to miejsce, do którego warto wracać i nie przeszkadza to ze studiowaniem poza Katowicami.
To jeszcze tylko uzupełnijmy, żebyśmy mieli pełną wiedzę. To jest tak, że ty studiujesz jakiś polityczny kierunek i dlatego jesteś zaangażowany tak w politykę miejską?
Oczy ja studiuję kierunek, który wiąże się bardziej z Azją, ponieważ studiuję studia nad Chinami, to są stosunki międzynarodowe ze specjalizacją chińską, więc nie jest to związane stricte z miastem, natomiast takie też i spojrzenie na te wschodzące gospodarki daje dodatkową wiedzę, dodatkowe doświadczenie, tym bardziej, że Katowice się bardzo szybko rozwijają, więc możemy porównywać, że mogę porównywać te rozwiązania na przykład z Singapuru z rozwiązaniami z Katowic i patrzeć na te pozytywne rozwiązania, które można i wykorzystać w Katowicach, w Polsce.
To co byś przeniósł na przykład z Krakowa albo z Singapuru do Katowic, czego tutaj brakuje?
W Krakowie bardzo dużo się myśli o studentach i widzę, że w Katowicach też to się zmienia w tym pozytywnym kierunku i też się coraz więcej mówi o studentach, coraz więcej się myśli o studentach, więc to jest dobry krok, że mamy zmianę tego spojrzenia na studenckość.
Natomiast jeśli chodzi o na przykład Singapur, w którym studiowałem, to byłem pod wrażeniem tej aktywności mieszkańców w Singapurze, działania na rzecz lokalnej społeczności i to na pewno bym chciał przenieść z dalekiej Azji do Polski.
A może się trochę narażę niektórym naszym widzom tym pytaniem, albo może ty się narazisz bardziej odpowiedzią, ale kogo można definiować jako młodzież? Kto może przyjść do ciebie z pytaniem o pomoc, z jakimś wnioskiem, z jakąś petycją? Czy to są tylko studenci, czy to są od jakiego wieku do jakiego wieku?
Prawdę powiedziawszy, młodzież według definicji ONZ-u to są ludzie do 30 roku życia, więc do mnie mogą przychodzić i studenci, i młodzi pracownicy również, już po studiach, i uczniowie szkół średnich, i szkół podstawowych, więc prawdę powiedziawszy, jestem dla każdego młodego człowieka, dla każdego młodego katowiczanina poniżej 30 roku życia.
To czego brakuje tym Katowicom tutaj, żeby młodzi ludzie mogli się czuć dobrze? Bo mówiłeś o tym zorientowaniu i zresztą my jako media też to widzieliśmy, że jest duża troska o to, żeby na przykład seniorzy nie zostawali sami. I ta polityka senioralna była rozbudowana i to jakby zostawmy to, tylko chodzi o pytanie, czego brakuje, żeby też młodzi mogli się tutaj dobrze czuć.
Czasem brakuje takiego, czasem brakuje w polityce miejskiej takiego, że tak powiem, zaopiekowania studentami czy młodymi ludźmi. Więc wydaje mi się, że miasto też i powinno promować się wśród młodych ludzi, żeby pokazywać się jako instytucja, jako organ, który pamięta o nich, który ich wspiera. Tym bardziej, że programów skierowanych do młodych ludzi jest coraz więcej i jestem przekonany, że promując miasto, młodzi ludzie to zauważą, że to jest też i miejsce dla nich.
A nie boisz się takiego zarzutu, że na przykład no, młodym to tylko imprezy i festiwale, ewentualnie baseny?
Nie, to nie jest prawda. Tym bardziej, że młodzi ludzie też się angażują, też są zaangażowani w różne projekty społeczne, lokalne, ogólnopolskie, nawet międzynarodowe. Przez ostatnie dwa tygodnie poznałem tyle aktywnych społecznie młodych ludzi, że to nie jest prawda, że tylko i wyłącznie imprezy, że tylko i wyłącznie rzeczy, które są tu i teraz, ale też myślą o tym, co będzie w przyszłości, też im zależy na tym, żeby w tym miejscu w Katowicach żyło się dobrze.
A jak ty odczytujesz na przykład to, że w budżecie obywatelskim jest mało projektów od młodych ludzi, że do Młodzieżowej Rady Miasta czasem startuje tak mało kandydatów, że w zasadzie nie trzeba organizować wyborów, bo oni z urzędu wchodzą w jej skład?
Młodzi ludzie boją się polityki, zaangażowania w jakieś decyzje.
Mówiąc o budżecie obywatelskim, to tym też będę się zajmował, tym bardziej, że już w najbliższych tygodniach będzie startował budżet obywatelski i chciałbym ten budżet obywatelski promować wśród młodych. Niektórzy myślą, że budżet obywatelski to tylko place zabaw, tężnie, klub seniora, a to nie jest prawda. Każdy mieszkaniec Katowic może złożyć projekt do budżetu obywatelskiego i może zrobić coś, co jest dla danej grupy wiekowej ważne. Będę to promował w szkołach, będę to promował wśród młodych ludzi i mam nadzieję, że młodzi ludzie zainteresują się budżetem obywatelskim i działalnością społeczną. Niektórzy nie chcą się angażować, niektórzy się tego boją. Wydaje mi się, że edukując, że tłumacząc, dlaczego to jest ważne, dlaczego im to może pomóc i lokalnej społeczności, wydaje mi się, że będzie realna zmiana.
Jakie jest twoje ulubione miejsce w Katowicach? Masz jakieś swoje?
Moje ulubione miejsce w Katowicach. Bardzo lubię Nikiszowiec. Nikiszowiec jest pięknym miejscem, ale też jako rowerzysta bardzo lubię Rybaczówkę, jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli ta nazwa Janina, o, Staw Janina, teraz pamiętam już dobrze. Staw Janina to też jest moje ulubione, jedno z ulubionych miejsc, kojarzy mi się z dzieciństwem, bo pamiętam, jak z moimi rodzicami tam jeździłem na rowerze, pierwsze eskapady rowerowe to właśnie tam były. I no jako student, jako młoda osoba, no to muszę się przyznać, że i Centrum Katowic, Mariacka, Dworcowa to też są moje ulubione miejsca. Więc te trzy miejsca: Nikiszowiec, Jezioro Janina, Staw Janina i Centrum.
Takich miejsc, które są przyjazne młodzieży, powinno być więcej.
Wydaje mi się, że powinno być ich więcej, ale też i w mieście się to zmienia. Na przykład w ostatnim czasie powstają strefy Kato for You, które są skierowane do młodych ludzi, gdzie mogą odpocząć, gdzie mogą spędzić czas ze swoimi rówieśnikami, spotkać się z ciekawymi osobami, rozwiązać zadania domowe, zrelaksować się. Więc te strefy dla młodych ludzi powstają i mam nadzieję, że takich miejsc dla młodych ludzi będzie coraz więcej.
Tu trochę też jest chyba tak w naszej górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii, że znaczna część studentów, którzy przyjeżdżają tutaj na zajęcia, po zajęciach wsiada w autobusy, tramwaje, samochody i wraca do siebie. Jest jakiś sposób na to, żeby ich trochę w tych Katowicach jeszcze po zajęciach zatrzymać? Oprócz wyjścia na Mariacką całą grupą?
Wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że tak. Tym bardziej, że na przykład Katowice, tak jak wspomniałem wcześniej, mają rozwijający się sektor usług i nowoczesnych technologii. Zatem wydaje mi się, że to też będzie przyciągało młodych ludzi w przyszłości, myśląc o pracy.
ponieważ nie będą musieli wyjeżdżać czy to za granicę, czy do innych miast, ponieważ tutaj rozwijają się nowoczesne usługi, nowoczesny przemysł.
Hub gamingowy?
Hub gamingowy na przykład, tak. Pan prezydent Krupa już zapowiedział, że będzie powstawać i gdy powstanie, na pewno będzie przyciągał wiele młodych absolwentów polskich, katowickich uczelni do osiedlania się w Katowicach, do mieszkania w Katowicach i do zakładania rodzin tutaj.
Myślisz, że inne miasta pójdą tym śladem i też będą chciały zaktywizować młodych?
To zależy od miasta. W niektórych miastach takiego problemu z aktywizacją młodych ludzi nie ma, na przykład Kraków, bo Kraków ma swoją specyfikę, swoją studencką specyfikę, ale wydaje mi się, że niektóre miasta będą również rywalizowały o to, gdyż wiemy, że mamy poważny problem demograficzny jako kraj, że młodych ludzi jest coraz mniej i walka o tego młodego pracownika, młodego studenta będzie i ta rywalizacja między miastami na pewno stanie się faktem, ale wydaje mi się, że Katowice będą sobie radziły w tej walce.
A jakie są największe wyzwania, które stoją przed Katowicami w perspektywie tego, żeby ułatwić albo uprzyjemnić życie młodym ludziom?
Niektórzy, zwłaszcza poza Śląskiem, bo na Śląsku akurat się o tym wie, ale poza Śląskiem wiele osób myśli, że Katowice to jest wciąż miasto takiego ciężkiego przemysłu, że tutaj mamy smog, że to jest miasto, w którym się pracuje i wraca do domu. Natomiast to się zmienia i promując miasto takim, jakim jest, czyli miastem nowoczesnym, zielonym, rozwijającym się, wydaje mi się, że będziemy przyciągać młodych ludzi, będziemy przyciągać uwagę innych miast, innych regionów, więc wydaje mi się, że to może stać się faktem. I wydaje mi się, że to może być właśnie taka ta droga, która będzie prowadziła do rozwoju miasta.
Ten budżet obywatelski to dla Ciebie pierwsze takie poważne zadanie, które sobie stawiasz jako pełnomocnik, czy jest jeszcze coś, co chciałbyś zrobić tak na początek?
Na początku to tak jak właściwie teraz jestem w trakcie spotkań z młodzieżą, z dyrektorami liceów, szkół ponadpodstawowych, z rektorami uczelni, więc jest to okres, kiedy zbieram pomysły, zbieram uwagi, co umożliwi mi późniejsze działanie. Oprócz warsztatów z budżetu obywatelskiego zależy mi również na organizacji spotkań z młodzieżą, które będę chciał organizować, spotkanie ze studentami, Więc to będą duże projekty, większe przynajmniej, a także zależy mi na współpracy z Młodzieżową Radą Miasta, która jest pełna naprawdę bardzo ambitnych i bardzo pracowitych ludzi, młodych, młodych ludzi. Więc zależy mi na współpracy z nimi. I oczywiście z takich mniejszych projektów to są moje dyżury w Rawa Inc. na Teatralnej, gdzie w każdy czwartek będę przesiadywał, czekał na młodych ludzi od 13 do 17 i będę odpowiadał na ich problemy, potrzeby, pytania.
W internecie też cię można znaleźć?
Tak, na Instagramie, na Facebooku i już za niedługo na TikToku.
Czyli te najważniejsze platformy komunikacji z młodzieżą to jest to miejsce, gdzie będziesz poszukiwał też młodych ludzi i aktywnie do nich wychodził.
Tak. W dzisiejszych czasach to każdy młody człowiek szuka informacji albo na Instagramie, albo na TikToku, czasem jeszcze na Facebooku, więc to są ważne kanały do komunikacji i pozyskiwania informacji i tam również będę bardzo aktywny. Staram się pokazywać, co robię, gdzie się pokazuję, jakie projekty realizuję, więc zachęcam też wszystkich słuchaczy do obserwowania mojego profilu.
I zachęcamy też do wizyt w Rawa Inc. Czwartki od 13 do 17.
Tak, zgadza się.
Także zapraszamy, a tam czeka na młodych ludzi przede wszystkim Kacper Kwiecień, pełnomocnik prezydenta miasta Katowice do spraw młodzieży i nasz dzisiejszy gość. Dziękujemy serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.